Witam serdecznie, kochani. Jesteśmy na Kopernika trzydzieści osiem, gdzie dzisiaj klub, Częstochowski Klub H D K, czyli Honorowych Dawców Krwi. No, coroczna to jest akcja taka, świąteczne zbieranie, zbiórka krwi i jest dzisiaj dosyć sporo osób. Przed nami jest pan Piotr Gajda. Proszę nam bliżej coś o tej akcji powiedzieć, ponieważ na pewno honorowi dawcy krwi wiedzą, o co chodzi, ale nie wszyscy częstochowianie o tej akcji wiedzą. Więc zróbmy wszystko, żeby naprawdę na przyszły rok taka akcja to tu, żeby w ogóle miejsca nie było siedzących, wolnych, żeby ludzie oddawali ile wlezie.
Dzień dobry, Piotr Gajda, koordynator Częstochowskiego Legionu. Proszę Państwa, świąteczna zbiórka krwi to akcja, która odbywa się po raz pierwszy, natomiast chcemy, żeby to była akcja cykliczna, żeby to było coroczne święto krwiodawców w Częstochowie. Mamy dużo osób, które przyszły dzisiaj oddać krew, natomiast Pani wspomniała o tym, żeby, żeby tu były takie kolejki, żeby się nie dało ruszyć. No myślę, żeby dobrze było, żeby były takie kolejki, żeby wszyscy zdołali oddać tą krew, tak? Natomiast my zachęcamy do oddawania krwi każdego dnia i ten oddział terenowy, w którym jesteśmy, jest czynny od poniedziałku do piątku, również w drugą i trzecią sobotę każdego miesiąca, także przyjść można zawsze oddać krew, natomiast na naszej akcji różni się to tym od zwykłego oddawania krwi w punkcie, że serwujemy krwiodawcom szereg dodatkowych atrakcji, jak rozdajemy nasze dekalogi honorowych dawców krwi, czy gadżety od Stowarzyszenia Legion oraz naszych sponsorów.
My jesteśmy po raz drugi przy takiej akcji, jeżeli chodzi o, o pobieranie krwi, częstochowianie z chęcią oddają, ponieważ gdy był pobijany rekord, to było w dzielnicy Trzech Wieszczy, Wieszczów, tam też byliśmy i dosyć sporo osób oddało tą krew, więc wasza akcja na pewno przyniesie efekty, jakie oczekujecie. No a codziennie to my wiemy, że wy oddajecie krew i pomagacie wielu osobom, którym ta krew jest potrzebna.
Tak, Pani wspomniała o akcji Bicie Rekordu w pobieraniu krwi, która się odbywała w lipcu. My byliśmy również partnerem tego wydarzenia. Jesteśmy z tego dumni, bo tam faktycznie bardzo dużo osób, prawie dwieście osób przyszło oddać krew. Niestety nie wszyscy mogli to zrobić i oddało krew faktycznie blisko sto osób. Natomiast też chodzi o to, żeby jak najbardziej propagować to krwiodawstwo, żeby zachęcać jak najwięcej osób, żeby jak najwięcej na takich akcjach było tych dawców pierwszorazowych, żeby ich zarazić tym krwiodawstwem, tak? Żeby zarażać ich do, do, do czynienia dobra tak naprawdę. I takie będą nasze działania, tak? Między innymi ta świąteczna zbiórka krwi, czy też bicie rekordu, jeżeli się powtórzy, to na pewno również w tej W tym wydarzeniu będziemy pomagać, ale tak jak mówię, nam zależy na tym, żeby jak najbardziej propagować krwiodawstwo, żeby pozyskiwać jak najwięcej osób, które pierwszy raz w życiu oddadzą krew i się zarażą tym krwiodawstwem.
Dziękujemy serdecznie, będziemy również wspierać, bo no akcja, no co tu dużo mówić, każda kropla krwi może nam się przydać za chwilę, więc robimy to nie tylko dla osób, których nie znamy, ale również dla siebie. Dziękujemy bardzo.
Oczywiście i, i ja życzę również, żeby wszyscy jednak nie mieli tej potrzeby pobierania krwi od innych, natomiast jeszcze chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Kochani, to był pan Piotr Gajda, jak wiecie, już słyszeliście, koordynator, a my wchodzimy tutaj zobaczyć, ponieważ osób, naprawdę jest sporo osób, które przyszły dzisiaj, żeby oddać tą krew. Zobaczcie, tu każdy wypisuje deklarację, bo musi, trzeba oczywiście pełne formalności muszą się dokonać. Jest bardzo dużo ludzi. Wejdziemy teraz, e, zobaczycie, w jaki sposób tutaj oddaje się krew. Nikt nie płacze, zobaczcie. Dzień dobry Państwu. Tu panowie oddają, zobaczcie, krew. Uśmiechnięci, nie płaczą, to nie boli. Czy nie będzie panu przeszkadzać dwa słowa, dlaczego pan e, po prostu do nas tu, e, w ogóle tu przychodzi i to robi?
Oddaję już dosyć długo, mam już trzydzieści chyba sześć litrów oddane krwi. Tak po prostu, żeby pomagać ludziom. Krwi się nie wyprodukuje inaczej, więc trzeba oddawać, żeby ludziom pomagać.
I śmiało pan może powiedzieć, że to nie zaszkodzi.
Nie zaszkodzi.
Nie zaszkodzi. Dziękuję serdecznie. Tutaj widzimy, pani pielęgniarka pomaga panu już. Pan swoje, swoją część, zobaczcie, to jest taki złododajny ten płyn i róbmy to wszyscy, ponieważ warto. Dziękuję Państwu serdecznie, wesołych świąt życzymy. Do widzenia. Także widzicie, ludzie są uśmiechnięci, zadowoleni z tego, iż można komuś pomóc, oddając krew. I przychodźcie tutaj, tak jak pan Piotr powiedział, codziennie możecie przyjść, oddać tą krew, wspomóż osób, osoby, które, którym ta krew jest potrzebna, więc Macie jeszcze szansę, oczywiście ci, co by chcieli oddać jeszcze dzisiaj tą krew w, w tej świątecznej zbiórce, to macie możliwość do godziny czternastej jeszcze się tutaj udać i tą krew oddać. Jak widzicie, osób jest bardzo dużo. No i co? No, inicjatywa bardzo dobra, bardzo fajna i na pewno w przyszłym roku i nie tylko jeżeli chodzi o tą akcję, ale w przyszłym roku również tutaj będziemy i na innych tego typu, aby również promować i Was zachęcać, moi drodzy, do tego, aby tą krew oddawać, bo robimy to również, tak jak powiedziałem wcześniej, dla siebie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i prawdopodobnie jeszcze dzisiaj będziemy na placu tutaj przed dworcem P K P, ponieważ tam też jakaś charytatywna zbiórka żywności. Zobaczymy, usłyszałam dzisiaj, że tak będzie, więc tam też pokażemy Wam, jeżeli coś się będzie działo i, i może zdążycie też w czymś pomóc. Z terenowego oddziału Krwiodawstwa w Częstochowie Katarzyna Lasocka dla Częstochowa Info Video. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.